Moi drodzy, 21 kwietnia wybory samorządowe, druga tura w Andrychowie. Dzisiaj zajmiemy się właśnie tym tematem. Sporo się ostatnio działo, zwłaszcza na linii dwóch komitetów wyborczych wyborców, czyli Eweliny Szypuły oraz Beaty Smolec, która dostała się, w cudzysłowie, do drugiej tury wyborów na burmistrza Andrychowa. Co się tam wydarzyło? Jeden z radnych od Eweliny Szypuły właśnie przeszedł na stronę Beaty Smolec i poinformował o tym, że komitet Eweliny Szypuły wspiera komitet Beaty Smolec, na co odpowiedziała sama zainteresowana pod filmem, który pojawił się na portalu informacyjnym, który bardzo często i bardzo ochoczo uderza w Tomasza Żaka. W komentarzu Ewelina podkreśliła, że o sprawie nic nie wie i do czego się jeszcze posunie komitet Beaty Smolec, aby wygrać wybory, aby przejąć władzę w mieście. Ogólnie w komentarzach pod tym filmem zrobiła się niezła drama. Wszyscy rzucali się sobie do gardeł, mówili, że wcale nie wspierają tego komitetu, osoby od Eweliny Szypuły, że wcale nie wspierają Beaty Smolec. Z drugiej strony były głosy, że jednak jakieś porozumienie było podpisane i tak dalej, i tak dalej. Ta swego rodzaju bitwa na głosy trwała przez całą noc, ale komentarze powoli zaczęły znikać. Na szczęście są nasi widzowie oraz czytelnicy, którzy poprzysyłali nam screeny właśnie z tych komentarzy. A co się tam działo? Te rzekomo przyjazne komitety skakały sobie do gardeł, tak jak wspomniałem. Tutaj radni, którzy nie dostali się do Rady Miejskiej, pokazali pazury. Na przykład kandydat na radnego Adam Gołba, kandydat na radnego oraz przedsiębiorca, zaczął nawet, tak przynajmniej odczuła adresatka tego komentarza, atakować oraz grozić osobom związanym z komitetem Eweliny Szypuły. A to nie wszystko, no były tam obraźliwe komentarze, no, działo się tam naprawdę sporo i widać było, że napięcie rośnie. Niedługo później sama Ewelina Szypuła napisała na swoim Facebooku: nigdy się nie mści, usiądź wygodnie, czekaj. Ci, którzy czynią zło, kończą samozniszczeniem. Bardzo wymowne. Zresztą sam komentarz Eweliny Szypuły, taki szczery, odnoszący się do tej sytuacji, naprawdę bardzo w porządku zachowanie. Później Ewelina w dyskusji już nie brała udziału, za to szacun. Natomiast cała reszta cały czas toczyła ze sobą wojenki, dosłownie jak dzieci w piaskownicy, aby tylko dorwać się do władzy. Na koniec tej dramy Ewelina wypuściła oświadczenie, w którym poinformowała, że no jeżeli ktoś ma taką ochotę, żeby przejść na inną stronę, to niech sobie odchodzi, niech sobie przechodzi, niech robi co chce. No i to tutaj też oczywiście postawa godna podziwu. I tak oto walczyły między sobą dwa komitety, a wojenka facebookowo-internetowa wrzała i pewnie trwa nadal w sercach i umysłach osób związanych z tymi komitetami. I tutaj musimy przyznać, że z całą sympatią dla Beaty Smolec czujemy, a może bardziej ja osobiście czuję, że jest rozgrywana przez kogoś za plecami. No wiemy, jakie tam osoby biorą udział w tej kampanii i myślimy, że no jest to skok na władzę po trupach do celu. Mnóstwo informacji niepokojących dochodziło do nas przez ostatni czas. Natomiast nie jesteśmy tylko portalem czy serwisem informacyjnym skupionym na Andrychowie. Działamy też prężnie w Kętach, w Wadowicach, w Spytkowicach, w Tomicach, no w całym regionie powiatu wadowickiego i oświęcimskiego, a nawet suskiego. Dlatego no, nie mieliśmy czasu, żeby tą sprawą zająć się wcześniej, a szkoda. A w kierunku burmistrza Tomasza Żaka wspomniany portal informacyjny, pod którym pojawia się mnóstwo hejterskich komentarzy, cały czas próbował gdzieś w burmistrza uderzyć. A to krzywa lampa, gdzieś pęknięta płytka, znowu oświetlenie, które działało nawet w dzień, a to osuwisko na strefie. Gdzieś zawsze próbowali znaleźć albo dolać tą łyżkę dziegciu do beczki miodu, jaką otrzymywali mieszkańcy gminy Andrychów tymi wszystkimi inwestycjami. A na ostatnim materiale wyborczym Beaty Smolec pojawiła się nawet sołtys Inwałdu Grażyna Stuglik-Nizio, która rozpoczęła materiał słowami: a był tu kiedy burmistrz? A? A? A?
Był tu kiedy kandydat na burmistrza? Był tu kiedy? Nigdy. No właśnie.
Nie ma kandydata.
I sołtyska opowiada szeroko, jak to urzędnicy zapomnieli o inwałdzie. Jednak nie wspomina o tym, że kiedyś specustawy z RID nie było i problemy, które wynikły, kiedy jeszcze pracowałem w innym portalu i pamiętam to dobrze, to nie były problemy związane z niechęcią urzędników do inwałdu, czy budowania dróg, czy infrastruktury itd. Tam po prostu chodziło o sytuację związaną głównie z pozwoleniami mieszkańców oraz z wodami polskimi. Sytuacja była dość zawiła, a wszystko rozbijało się oczywiście o ziemię i pieniądze, a niektórzy mieszkańcy potrafili blokować inwestycje Miesiącami, a nawet latami. No pani Nizio zapomniała ewidentnie, że dziękowała za wiele inwestycji, jakie zostały zrobione ostatnimi laty w Inwałdzie.
Pracowników, czyli wiceburmistrzowie i wszyscy pracownicy w Urzędzie Gminy. Te podziękowania kieruję również do wszystkich innych osób, które przyczyniły się do tego, żeby się udało dla Inwałdu dużo dobrego zrobić. W ten sposób dziękuję za projekt ulicy Cichej, za remont ulicy Romerów, chociaż szkoda, że tylko do połowy, za projekt ulicy Jasnej, za nakładkę na ulicy Zielnej, za termomodernizację Domu Kultury i Ośrodka Zdrowia w Inwałdzie, za remont ulicy Jasnej, za nakładkę na ulicy Spacerowej od przejazdu kolejowego do drogi krajowej 52.
Zapomniała również o tym, że wraz z Radą Parafialną z Inwałdu oraz z proboszczem byli nawet na rozmowach w gminie Andrychów, rozmawiali z burmistrzem Tomaszem Żakiem, żeby gmina Andrychów przejęła cmentarz parafialny w Inwałdzie, żeby on stał się komunalny, ponieważ opłat na cmentarzu w Inwałdzie nie było, a jeżeli ten stałby się komunalnym, to wróciły, zaczęto by na tym zarabiać, być może cmentarz nawet byłby w lepszym stanie, a to wszystko próbowano zrobić rękami właśnie Tomasza Żaka, żeby to on był tym, który każe ludziom płacić właśnie za cmentarz. A jeżeli chodzi o Beatę Smolec, to pojawiło się mnóstwo głosów ostatnio odnośnie jej przebywania na zwolnieniu lekarskim, wykorzystywaniu samochodów służbowych do celów prywatnych oraz sytuacji związanej ze studiami MBA i dotacji dla niej. Postanowiliśmy wszystkie te elementy sprawdzić u samego źródła, czyli porozmawiać z panią Beatą Smolec oraz z byłym starostą Jackiem Jończykiem. Jakim menadżerem była wicestarosta Beata Smolec?
Każdy starosta potrzebuje dobrego pomocnika w osobie wicestarosty. Ma mocną osobowość, a jednocześnie rozjeżdżają się trochę drogi pomiędzy wizją starosty i wicestarosty. To mocna osobowość, myślę, że starosta Kurdas sobie nie poradził z tą osobowością.
Pojawiły się pytania o absencję w pracy. Jak to wyglądało?
No tak, każdy, tak jak mówię, że to jest praca zespołowa. Zarząd, a starosta i wicestarosta, to na nie głównie opiera się ta praca. I jeżeli ktoś jest ponad pół roku na zwolnieniu lekarskim, no to pewne obowiązki spadają na starostę i na sekretarza, ale umówmy się, jest wiele Zadań, czynności, które muszą wykonywać oboje, dzielą się tymi obowiązkami. Tu starosta akurat nie mógł liczyć na wicestarostę w wielu sytuacjach.
Nie, byłam na L4 dwa razy.
Przez te...
Teraz byłam na L4.
Mhm.
No jak byłam chora. I byłam na L4 bodajże 2 lata temu, jak miałam COVID-a. No i to były dwa razy, tak, dwa takie dłuższe zwolnienia w ciągu 5,5 roku, przypominam. To nie było tak, że byłam na zwolnieniach, nie wiem, 2 miesiące, później byłam w pracy 3 miesiące. Nie, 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 nie.
Pojawiły się też zarzuty o przejazdy służbowymi samochodami do celów prywatnych oraz o zagadkowe studia MBA.
Jeżeli chodzi o przejazdy samochodem, wykorzystaniem samochodów służbowych, to nie ma takiego regulaminu w starostwie, natomiast docierały do mnie sygnały odnośnie wykorzystywania nie tylko do celów służbowych tego samochodu. Wyszły całkiem ciekawe informacje polegające na tym, że nagle w jeden weekend, w który nie było żadnych jakichś potrzebnych wyjazdów, jest przejechane kilkadziesiąt, a nawet i około 200 kilometrów. Gdzie? Po terenie powiatu wadowickiego, a karta przecież jasno mówi skąd, dokąd i ile kilometrów przejechano. Więc tu były już pewne nieprawidłowości. Ja te dokumenty mam i trzymam u siebie. Gdyby chciał ktoś wglądu, zachęcam.
Mhm.
Samochód był wykorzystywany do celów służbowych. W soboty, w niedzielę. Ja nie pracowałam od poniedziałku do piątku, tylko też w soboty, tylko też w niedzielę.
Mhm.
No więc trudno, żebym nie używała samochodu, jak jeździłam służbowo. Powtarzam, służbowo.
A jeżeli chodzi o studia MBA, gdzie pojawiły się jakieś dziwne dotacje do studiów wicestarosty.
Tak, tak. Bodajże 10 pracowników otrzymało takie dotacje. No ale ciekawostką jest to, że większość pracowników otrzymała w tej niższej wysokości te dotacje. Natomiast pani wicestarosta otrzymała maksa, czyli 8 tysięcy. Kolejny pracownik otrzymał połowę tej kwoty. Wiem również to, że jeden z pracowników, odchodząc do innego samorządu, prawdopodobnie musiał zwrócić z tego powodu otrzymaną dotację, co uważam jest skandaliczne, bo jeżeli ktoś idzie do innego samorządu pracować, to tutaj samorządowcy powinni się między sobą dogadać. Na samym początku zwróciłem uwagę, że jest 10 wymienionych, którym udzielono dotację, tabelarycznie to zostało pięknie sporządzone. Nawet nie analizowałem jedną czy dwie umowy, przeczytałem i nagle liczę sobie te umowy. Jest 9 przesłanych i nie ma 10. Szukam kogo? Pani wicestarosty, bo opiewała na najwyższą kwotę ponad 8 tysięcy złotych. A z drugiej strony, to już taki mój komentarz do tego, no jest to trochę niemoralne, kiedy starosta, wicestarosta zarabia określoną kwotę pieniędzy, wcale nie małą, bo przecież podwyższoną w tej kadencji jest to kilkanaście tysięcy złotych, że nie stać tej osoby na to, żeby sobie samemu studia opłacić lub też skorzystać z normalnej puli, która przysługuje.
Nie umiem panu powiedzieć, czy ze wszystkich pracowników, bo ja, no, że tak powiem, nie pamiętam. Natomiast no, jest na to umowa podpisana, to nie była całość dofinansowania, tylko jakaś tam część. Nie pamiętam, czy nie 50% tego, natomiast pozostali pracownicy też otrzymali dofinansowania. Czasami nie pamiętam nawet, czy tam niektóryś pracownik nie dostał 100%, ale nie mówię o MBA-u, tylko o innych studiach, bo przecież nie tylko ja byłam na studiach i to było jedyne dofinansowanie, które otrzymałam przez całe 5,5 roku. Nie byłam na żadnym szkoleniu, na żadnym wyjeździe, który był finansowany ze starostwa. To było jedyne studia, które raz, że się bardzo przydają w pracy i były związane z moją pracą, a dwa, były dofinansowane w części.
Wybór w niedzielę będzie bardzo trudny, bo z jednej strony Tomasz Żak ma swoich zwolenników, z drugiej pani Beata Smolec zdobyła również pewne poparcie. Jeżeli ja byłbym mieszkańcem gminy Andrychów, to postawiłbym na doświadczenie, na przygotowanie merytoryczne i na to, że nie ma czasu w tym momencie na uczenie się samorządu gminnego. W tym momencie jest czas na to, żeby kiedy pojawią się środki również zewnętrzne, żeby te środki wydatkować. W związku z czym moim jedynym wyborem byłby obecnie urzędujący burmistrz Tomasz Żak.
W ostatnim spocie wyborczym Beata Smolec stwierdziła, że burmistrz Żak mógłby zostać prezydentem Krakowa, ponieważ tam de facto mieszka. Postanowiliśmy sprawdzić, czy Tomasz Żak mieszka w Andrychowie. Zobaczcie sami, co z tego wyszło.
Halo?
Dzień dobry, panie burmistrzu, Kierczak Dawid, wrzuc.info.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Panie burmistrzu, ja mam takie pytanie, bo tutaj się pojawiły zarzuty odnośnie tego, że nie mieszka pan w Andrychowie, że powinien pan zostać, kandydować na prezydenta Krakowa. Jak się pan odniesie?
Znaczy, no, byłoby to, że tak powiem, miłe, żebym mógł startować na prezydenta Krakowa, natomiast jestem mieszkańcem Andrychowa od 86 roku. Początkowo mieszkałem na ulicy Włókniarzy 34, później mieszkałem w Sułkowicach Łęgu, później mieszkałem w Rynku, Rynek 8, później mieszkałem na ulicy Starowiejskiej, później mieszkałem na ulicy Pachla, a teraz mieszkam na ulicy Metalowców.
I czy to prawda w ogóle, czy pan może taką informację udzielić, że pan tutaj gdzieś buduje w okolicy dom?
Tak, buduję dom nieustannie w Sułkowicach na Dzielcu. I w tym roku mam zamiar tam zamieszkać Małżonką.
Czyli to nie jest prawda, że pan mieszka gdzieś poza granicami Andrychowa?
To są kłamstwa, to znaczy ja nie ukrywam, że moja mieszka w Krakowie i pracuje w Krakowie, więc trudno, żebym jej nie odwiedzał, bo nie po to człowiek się żeni, żeby mieszkać na odległość.
Mam nadzieję, że nie zostaniemy oskarżeni o stalking. Natomiast postanowiliśmy sprawdzić, czy burmistrz Tomasz Żak faktycznie mieszka w Andrychowie. Jesteśmy na ulicy Metalowców. Wszystkie wrażliwe dane oczywiście zamażemy. Natomiast spróbujemy zapytać któregoś z mieszkańców, czy właściwie burmistrz faktycznie tutaj mieszka.
Proszę wejść.
Burmistrz jakby Tomasz Żak tutaj mieszka?
No mieszka. Już to dosyć dawno.
Mhm.
Naprzeciwko.
W mieszkaniu naprzeciwko, tak?
Oczywiście. 21.
Okej, czyli jakby widuje się pani z burmistrzem i on jest tu fizycznie, tak?
Oczywiście. Tak, oczywiście.
No właśnie, bo
Jak to? No przecież skoro... Przecież musi tu być zameldowany.
ludzie twierdzą, że...
Kupił to mieszkanie, wyremontował i mieszka tutaj.
Aha. Pożycza często cukier?
Proszę?
Burmistrz pożycza często cukier?
Nie, ale często się spotykamy na korytarzu i rozmawiamy.
No i kończąc, powiecie, no a dlaczego mówisz tylko i wyłącznie o KWW Beaty Smolec, Eweliny Szypuły, a nie atakujesz, w cudzysłowie oczywiście, Tomasza Żaka? Otóż, moi drodzy, cała kampania urzędującego burmistrza to była kampania opierająca się na faktach. Było 50 konkretów Tomasza Żaka, były również plany na przyszłość. O planach burmistrz mówił razem z niektórymi radnymi i w zasadzie nie było żadnego hejtu w drugą stronę. Natomiast ten hejt lał się na Tomasza Żaka szerokim strumieniem i nie było tak, że nie sprawdzaliśmy wszystkich informacji, które do nas spływają, nawet tych, gdzie oburzeni mieszkańcy wysyłali nam zdjęcia pracowników ZGK, którzy wieszali banery Tomasza Żaka. Skontaktowaliśmy się z urzędem, z samym burmistrzem. Powiedział, że akurat w czasie tej kampanii zamówili banery wyborcze przez KWW Nasza Gmina Andrychów, ale bez usługi wieszania, ponieważ było to dużo tańsze. I dlatego też KWW Nasza Gmina Andrychów postanowiła zapłacić Zakładowi Gospodarki Komunalnej, żeby w ten sposób zasilić jego budżet. I to by było wszystko z tej całej dramy. No takich sytuacji, takich pierdół jak właśnie przekrzywiona lampa albo pęknięta płytka, co może się zdarzyć wszędzie, było naprawdę mnóstwo, a nie informowaliśmy o wszystkich dlatego, że nie jesteśmy pudelkiem. I też chciałbym się w tym materiale odnieść do kilku indywiduów, jakie znalazły się w komentarzach, tak na wspomnianym portalu informacyjnym, jak i na Wrzuć Info. Tak na przykład kandydat na radnego Beaty Smolec, Wiktor Kierczak.
Ekspert dosłownie od wszystkiego, który już zapomniał, jak prosił Dawida Kierczaka o reklamę jego osoby przed poprzednimi wyborami samorządowymi. Zrobiliśmy to naprawdę po koleżeńsku, bardzo fajnie. Myślałem, że wszystko dobrze się układa. Rozmawialiśmy wielokrotnie przez telefon. No ale co, okazuje się, że jednak władza uderza do głowy, nie? Natomiast bardzo żałuję osobiście, że takie osoby jak na przykład Radosław Gibas, który startował z KWW Beaty Smolec, nie dostał się do rady, mieszkańcy mu nie zaufali, a wydaje mi się, że to on w głównej mierze chyba był najbardziej kompetentną osobą do tego, żeby ogólnie rozmawiać o polityce, gospodarce czy infrastrukturze. Także słuchajcie, 21 kwietnia widzimy się przy urnach. Sami wybierzcie, co jest dla Was najlepsze. I tak jak mówię, z całą sympatią dla Beaty Smolec, obawiam się, że tutaj jednak pewne osoby mogą wręcz przejęcia władzy w gminie pragnąć. A jak to się skończy dla środków z KPO, dla inwestycji, no to już sami sobie odpowiedzcie na to pytanie. To wszystko z mojej strony. Możecie mówić, że jesteśmy nieobiektywni. My mamy to w głębokim poważaniu. Oparliśmy się na faktach, zapytaliśmy każdej ze stron. Nasza robota się skończyła. Sami dokonajcie wyboru.